Witajcie, w dzisiejszym odcinku poinformuję Was o nowościach w G T A Online, czyli pokażę Wam aktualne premie i zniżki oraz powiem Wam, co musicie zrobić, aby otrzymać darmowe autko od Rockstara. I tak, zacznijmy od premii i tryb adwersarza naboje na wagę złota jest na premii dwa razy kasy i R P, jest to w bunkrze, w kasynie. Normalnie ten tryb też jest premiowany. No i w bazie rakietowej również jest on trzy razy kasa i R P. Następna premia dwa razy kasa i R P na próby czasowe Junk Energy. Kolejna premia trzy razy kasy i R P jest na serię trybów adwersarza z Cayo Perico. I ostatnia premia jest w Terrorbyte, dokładniej mówiąc na te zlecenia klientów. Teraz dają one trzy razy więcej kasy i R P. I teraz przejdźmy sobie do zniżek, dokładniej mówiąc do zniżki trzydziestoprocentowej na garaże w biurze. Są one teraz jakby co tańsze o trzydzieści procent. Następna zniżka jest tym razem w Warstocku na Terrorbyte'a. Teraz Terrorbyte wraz z modyfikacjami jest tańszy o czterdzieści procent. W Legendary mamy tańszego S M siedemset dwadzieścia dwa. Mamy też tańszego L M osiemdziesiąt siedem. Również mamy tańszego Schlagena o czterdzieści procent. No i również V dwanaście mamy tańsze o czterdzieści procent w Legendary. U Simona o czterdzieści procent mamy tańszego String G T. Również mamy tańsze V dwanaście u Simona o czterdzieści procent. O czterdzieści procent mamy tańszego Benefaktora X L S. Również L W B. No i o czterdzieści procent mamy tańszego Feldsera. I ostatnia zniżka jest w wanie z bronią pięćdziesięcioprocentowa. Jest to tańsze M szesnaście. Ale nie będę wam pokazywał, gdzie jest van z bronią, bo po prostu codziennie jest on w innym miejscu. I na sam koniec przejdźmy sobie do darmowego autka. Jest to Infernus Classic i co musicie zrobić, żeby mieć go za darmożkę, już wam mówię. Mianowicie musicie zająć co najmniej piąte miejsce przez trzy dni z rzędu na wyścigach z klubu samochodowego. No i to by było wszystko w tym szybkim newsie. Trzymajcie się do następnego filmu. Pa pa.